Wow, Enid ma nowy samochód. Wygląda świetnie. A oto i Wednesday w swoim nowym samochodzie. Ej, ona ma taki samochód jak ja. O nie, to ty kupiłaś taki jak ja. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Oba auta wyglądają świetnie. Po co się licytować, kto kupił pierwszy? Oho, pachnie challenge'em. La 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 la, moja tęczowa paczuszka już do mnie dotarła. Co ona kombinuje? Czy to ozdoby do samochodu? Dokładnie tak. Będę miała tęczowy samochód. A raczej jednorożca. Muszę tylko umieścić na nim miękką tęczową narzutę. Ważne, by obłożyć tym cały samochód. Nie chcę, żeby był podobny do bryki Wednesday. Nie zapominamy o tęczy na kołach. Jednorożec bez rogu w życiu. Mój samochód wygląda cudownie. Wednesday, co o tym myślisz? Ja? Nawet tego nie skomentuję. Ale mam pomysł. Udekoruję swój samochód tak, jak lubię. Muszę tylko zamówić wszystkie niezbędne rzeczy. O, kurier już jest. Na pewno nic mu nie jest, wygląda jakoś blado. To Quentin pracuje dla hrabiego Drakuli. Dziękuję. No, no, co ja tu mam? Puszkę czarnej farby w sprayu, czyli sekret błyskawicznego przemalowania samochodu. Ta biel wygląda okropnie. Gotowe. Potrzebuję jeszcze paru drobiazgów. Chcę mieć prawdziwie upiorny samochód. Quentin mnie zainspirował. Dodam mu zęby. Teraz mój samochód wygląda przerażająco. Ojej, co ona zrobiła? Czy to podrasowany samochód Wednesday? Wygląda na to, że dziewczyny nie mają zamiaru się godzić. Enid, znowu zamówiłaś coś do samochodu? Tak, to tylko drobiazgi. Parę bibelotów do środka, bo tu trochę nudno. Po prostu rzucę kilka tęczowych przykryć na siedzenia. O rany, jakie miękkie i kolorowe. Nie zapomnijmy o tylnych siedzeniach. Mam mnóstwo przyjaciółek, które będą tam siedziały. Myślę, że będą zachwycone. I oczywiście pokrowiec na kierownicę. Jest mięciutki, jak zresztą cały mój samochód. Tęczy nigdy za wiele. Dodam też mojego ulubionego hagiwagi. Położę tu tęczę i moje ulubione tęczowe pluszaki. Jeszcze chwilka i mój samochód będzie całkiem gotowy. Wow, Enid, wnętrze twojego samochodu wygląda niesamowicie. Nie zostawię tego tak. Też zadbam o wnętrze auta. Będzie o wiele fajniejsze. Mam tu czarne narzuty na fotele. Dołożę jeszcze czarne poduszki i mojego ulubionego hagi-wagi. Nie zapomniałam o pokrowcu na kierownicę. Już sobie wyobrażam jazdę z rękami na tej superanckiej kierownicy.
Przykleję kilka nietoperzy i pajęczyny. Powieszę tu mojego przyjaciela. Tak przy okazji ma na imię Jack. Jest zabawny. Postawię też prezenty od rodziców. Czaszkę i pająka. Gotowe. To upiorne wnętrze przyprawia mnie o gęsią skórkę. Czy to jeszcze jeden z twoich przyjaciół? Tak, to Bob. Ma lekką niedowagę. Co to za koszmar? Czy dzisiaj jest Halloween? Poznaj mojego przyjaciela. To straszne! Ratunku! Zabierz go! Wednesday, co robisz? Naprawiasz coś? Rączko, podaj mi klucz. Szybciej! Nie leń się. Dziękuję. Wednesday, nie odpowiedziałaś. Co wymyśliłaś? O, Enid, jak się masz? Wednesday coś robi, ale nie wiemy co. Nie chcę powiedzieć. Cierpliwości, zaraz wszystko opowiem. Rączko, klucz. Ej, gdzie jest rączka? Znajdę cię, Leniu. Aby tylko wymigać się od pracy. Raz poprosiłam o pomoc, a ty już uciekłeś. Gdzie jesteś, łobuzie? Nie będę na ciebie krzyczeć, obiecuję. Po prostu troszkę mnie wkurzyłeś. Pokaż się. Nigdzie go nie ma. Znajdę cię i wyślę do rodziców w ramach kary. Ojej, a co to za kolejka na ulicy? Dziwne, czy tu coś rozdają? Enid, co się dzieje? Cześć, Wednesday! Ja i Rączko otworzyliśmy salon piękności w moim bagażniku. Co ty na to? Że co? Rączko, jesteś do bani. Okej, minęło troszkę czasu, odkąd po raz pierwszy przycinałam moje róże w bagażniku. Czas się za nie zabrać. Tak pięknie pachną. Ojej. Moja mama byłaby zachwycona. A teraz muszę pogłaskać mojego króliczka. Wednesday? Wystraszyłaś mnie. Patrz, co tu mam. Jest zbyt puszysty i zbyt biały. Fu. Chodź, zobaczysz, co ja mam w bagażniku. Pewnie! Impreza Wednesday! No, co tam masz? Chwileczkę. Najpierw zamknij oczy. Pewnie! Mam nawet tęczowy szalik na takie okazje. Uwielbiam niespodzianki. Oj, Enid, nie spodoba ci się taka niespodzianka. To wszystko wygląda przerażająco i mrocznie. No tak, to przecież bagażnik Wednesday, można się było tego spodziewać. Enid, uwaga! To będzie mega straszne. Jeśli nie węże, to może szczury przypadną ci do gustu.
Ojej, co to jest? Coś miękkiego. Jakie to ciekawe. Wednesday, naprawdę uwielbiam niespodzianki, nie podpowiadaj mi. Ojej, co to? Coś oślizgłego, mogłabym pomyśleć, że to wąż, ale skąd by się tu wziął, co nie, Wednesday? O nie! To naprawdę wąż! Przecież ja się boję węży! Wednesday, przegięłaś. Hurra! Wednesday zaraz zagra na swojej wiolonczeli. Od dawna miałam ochotę tego posłuchać. Co to za horror dobiega do moich uszu? O nie, wyłączcie to! Tylko Enid może słuchać takiej muzyki. Nie włączyłabym tego nawet mojemu najgorszemu wrogowi. Dobrze, że kupiłam nowe głośniki do bagażnika. Bob, pokażmy im prawdziwą muzykę. Wow, mamy bitwę muzyczną? Ale czad! Co na to, Enid? Co to jest? Koty miauczą pod oknem? A, to Wednesday i jej wiolonczela. Odstraszasz moje przyjaciółki. Co tam się dzieje? Rączko. Jesteś teraz DJ-em? Uczyłam cię czegoś innego. Dla mnie brzmi naprawdę fajnie. Od razu chcę się tańczyć. No dalej, Wednesday. No dobra, przyznam, że jest coś w tej melodii. Zatańczmy. Dziewczyny, ale fajnie. Wreszcie macie coś wspólnego. Muzyka łączy ludzi. Rączko, jesteś genialnym DJ-em. Podoba rara. Wow, jaka piękna sukienka. Kupuję ją. Oj, chyba nie mam pieniędzy. Lili, taka wieśniara jak ty nie potrzebuje drogich sukienek. Ja mam mnóstwo pieniędzy i wydam je właśnie na ten piękny strój. Proszę. Bardzo dziękuję. Na razie, wieśniaro. Przepraszam. Co? Wow, czy to dla mnie? Cała masa pieniędzy. Nie tak szybko. Chodź ze mną. Hurra, będę bogata. O czym ona mówi? Muszę to sprawdzić, żeby się dowiedzieć. Stój! Zanim pójdziecie dalej, musicie założyć maski. No dobra. Teraz nic nie widzę. Mila, uważaj! Oj, ściana. No i gdzie my jesteśmy? Patrzcie, zaczyna się odliczanie. Co to znaczy? To znaczy, że zamierzam pokonać was we wszystkich konkurencjach, nieudacznicy. Trzeba tylko przejść po tej belce. Chyba to nie było takie proste. Dobra, na pewno sobie poradzę. Dam wielkiego kroka. Ups, co za pech. Jakie urocze. Co za gama kolorystyczna. Muszę stąd szybko zejść i zmienić spodnie. Udało się.
Dałeś czadu, Alex, rozbawiłeś nas. Teraz moja kolej. Trzeba iść bardzo powoli, aby utrzymać równowagę. Oj, to jest niestabilne. Zaraz spadnę. O nie! Dobrze, że zdążyłam złapać się tej belki. Muszę tylko się jakoś doczołgać. Jak się boję. Nie mogę na to patrzeć. O wiele wygodniej jest poruszać się na siedząco. Gratulacje, Vita! A jak ja mam się uporać z tą kłodą? Wiem, muszę spiłować obcasy.
What?
Co ona robi? Teraz mam buty na bardzo cienkich i ostrych szpilkach. W nich na pewno uda mi się przejść. Wow, świetnie jej idzie. Został jeszcze jeden ostatni krok. Udało mi się! Lili, teraz ty. Wiem, też użyję szpilek. Co prawda to wsówki do włosów, ale jak się je wbije w moje baletki w taki sposób, to będą wyglądały jak szpilki. Teraz jestem gotowa do testów. To działa! Lili, uważaj!
Oh no!
Gotowe! Udało mi się! Ojej! Gdzie jesteśmy? Wygląda na kolejne wyzwanie. Co trzeba robić? Nie wiem. O nie, prawie mnie trafił! To straszne! Pomocy! Spokojnie, zajmę się tymi kulkami. Patrzcie, jak trzeba robić uniki i weźcie przykład. Vita, czy możesz być ostrożniejsza? Nic nie widzę. Gdzie są moje okulary? Wiem, to jest jak taniec. Z takim nastawieniem i moimi kocimi ruchami żadna piłka mnie nie trafi. A co ja mam zrobić? Robię uniki jak tylko mogę. Świetnie sobie radzisz, Mila. Nie podlizuj się, Alex. Mam genialny plan. Alex, chodź tu na chwilkę. Udało się. Ach, ci faceci. Unik w prawo? Dobra robota. O, tu są moje okulary. W końcu czas minął. Co? Nie macie na sobie ani jednej plamki, a jestem cały brudny. To straszne. Ej, jestem już cały w farbie, więc nie potrzebuję więcej. Jestem cały niebieski. Nigdy się nie domyję. Patrzcie, Alex też zniknął. To straszne.
Wygląda na to, że to nowa runda. Fu, co za ohyda! To się rusza. Oczywiście, to przecież robaki. Ale żeby wygrać, trzeba je wszystkie zjeść. I jestem na to gotowa. Jeśli Lili może to zrobić, to ja też. Determinacja w oczach i odpowiednie nastawienie. To jest mój przepis na zwycięstwo. Najważniejsze, żeby się nie zatrzymywać i wyobrażać sobie, że jesz Nesquik, a nie jakieś robale. Dobra, będę musiała to zrobić. To obrzydliwe. Nienawidzę robaków. Są takie ohydne. Nie mogę uwierzyć, że to robię. Ojej, Vita i Lili już prawie skończyły. Trzeba coś wymyślić. I już wiem co. Co to za dziwne uczucie? Mam wrażenie, że coś łaskocze mnie po plecach. Baw się dobrze, Vita. Za chwilę zobaczysz, że twoja miska zapełnia się smakowitymi robaczkami. Nie wierzę. Przecież wszystko zjadłam. Mila, masz przechlapane. W samą porę. Co? Ja mam najwięcej? Nie. Czy to znaczy, że przegrałam? Pomocy! Ratunku! Ja chcę kontynuować challenge. To jeszcze nie koniec? Wygląda na to, że nie. I chyba wiem, co się zaraz stanie. Czeka nas pojedynek. Nie ma mowy, żebym przegrała. Bądź tego pewna, Mila. A masz! Aj! Świetny strzał! Dobranoc, Lili. Wygrałam, hurra! Nie tak szybko, zbyt wcześnie się cieszysz, Mila. Ta walka się jeszcze nie skończyła. Do ataku! Z przyjemnością i niech wygra najsilniejsza. A masz! Daj spokój, Lili. Na pewno mnie nie pokonasz. Szykuj się! Aj! Co za pech! Pomocy! Wygrałam! Nie mogę w to uwierzyć! Oto twoja nagroda. Moja nagroda? Dawaj mi ją szybko. Teraz mogę wreszcie kupić tę sukienkę. Tu są pieniądze, proszę. Chwileczkę.
Proszę. Bardzo dobrze na tobie wygląda. Pasuje idealnie. Całe życie marzyłam o takiej kiecce. Partia świeżych czarnych jajek. A tej kury nie będziemy potrzebować. A ja będę potrzebować. Jest taka słodka. Enid, masz zbyt miękkie serce. Potrzebuję kilku czarnych jajek. Rączka pomocy. Dzięki.
Aha.
Świetny gadżet, żeby rozbić jajko i się nie pobrudzić. Idealnie. Wlewamy wszystko do miski. Kilka jajek, wsypujemy mąkę, wystarczy. Teraz dodajemy trochę czarnego, jak moja dusza węgla. Teraz mielimy go w moździerzu i wrzucamy do naszej masy. Powinno powstać niesamowite czarne ciasto. Mikser?
No.
Nie potrzebuję go. Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Ugniataj moje ciasto. Nie chcę pobrudzić sobie rąk. Idealne. Przykrywamy folią spożywczą i dajemy mu czas na wyrośnięcie. Czekamy.
Okay.
Enid, przestań się wygłupiać, zacznij gotować. Dobra, dobra. Mam tu swój własny słodki świat pod stołem. Zdecydowanie będę potrzebować tych małych pianek, czekoladek i koszyka żelków. Trzeba też pamiętać o tych warkoczach z marshmallow. No i oczywiście o Skittlesach. Wednesday, spójrz na moje kolorowe składniki. Co? Znalazłaś to wszystko pod stołem? Może ja też coś mam? Pusto. Dziwne. Enid, co zamierzasz z tym wszystkim zrobić? Ej, jeszcze nie wymyśliłam. Ojej, jak głośno! Wyłącz to! Hurra, moje ciasto jest gotowe. Teraz je porządnie rozwałkujemy. Ojej, Wednesday, przygniotłaś rączkę! Wednesday! Musi bardzo cierpieć. Przestań! Co ty mamroczysz pod nosem? Prawie rozwałkowałam ciasto. Zacznij robić swoje. Czego chcesz, co? Rączka? Pod ciastem? Znowu się wygłupiałeś i tak to się kończy. Muszę rozprostować ręce, zanim zacznę lepić brzegi mojej przerażającej pizzy. Super. Co ty na to? Wow, ja też mam pomysł.
Okay.
Rozpuszczę wszystkie żelki, jakie mam. To będzie świetna baza do mojej słodkiej pizzy. Wlewamy do foremki i robimy boki z pianek. Właśnie tak. Podstawy gotowe. Idziemy dalej.
Teraz będę potrzebować czekolady. Ale co mam z nimi zrobić? Wiem! Cześć! Dam ci czekoladkę, a ty dasz mi swój popyt. Na 1, 2, 3. Świetnie, dzięki! Hurra, mam popyt! Wpadłam na doskonały pomysł. Rozpuszczę moją tęczową czekoladę we wrzącej wodzie. To szybkie i łatwe. Gotowe! Czekolada jest całkowicie roztopiona. Odcinamy końcówkę i wlewamy czekoladę w odpowiednim kolorze do każdego paska popyt. Super! Jaka pyszna czekolada! A teraz czekamy.
Hey, what?
Wpadł mi do głowy świetny pomysł. Dodatkami do mojej pizzy będą kiełbasa, bekon i sos pomidorowy. Zrobimy wszystko w moim mrocznym stylu.
Okay.
Zwykłe kiełbaski wyglądają zbyt dobrze. Nikt nie wie, że to tak naprawdę odcięte palce moich wrogów. Podobne? Enid, co o tym myślisz? O matko! Aj, czemu tak głośno? Czekolada zastygła, a teraz można wyjąć czekoladowe tęczowe paski z popyt. Idealnie! Składamy pizzę. Zaczynam od rozsmarowania krwawego sosu pomidorowego na całej mojej czarnej pizzy. Jeśli uda mi się otworzyć ten okropny słoik.
Okay.
Rączka, pomożesz? Dzięki, gadżety kuchenne zawsze przydają się w walce ze złośliwymi słoikami. Wylewamy wszystko na pizzę i rozsmarowujemy. A teraz dodam troszkę mięsa. Świeże mięso mielone. Ulepię z niego kształt głowy. Podobna? No ta twarz naprawdę pasuje do mojej pizzy. Teraz muszę tylko dodać jej skórę. Świeży boczek mi w tym pomoże. Idealnie przerażające. Teraz to troszkę podpieczemy. Gotowe. Dodam jeszcze żelkowe oczy. I ostre jak brzytwa zęby. I jeszcze troszkę oczu. Oczu nigdy za wiele. Enid, już się boisz? Świetnie. Dokładnie o taką reakcję mi chodziło. To okropne, Wednesday. Jak możesz to jeść? Dobra, wracamy do mojej tęczowo-słodkiej pizzy. Rozłożyłam czekoladowe paski popyt. Teraz jedna strona jest wypełniona skittlesami, a druga mini piankami. Jaka kolorowa i ładna. Idealna, prawda?
Hey!
Dobra robota, Wednesday. Co zamierzacie dalej zrobić? Wow, dzwonicie po znajomych? Super, zorganizujmy imprezę. Wszyscy będą zachwyceni pizzą.
No i jak, smakuje? Jest świetna, prawda? Spróbujmy. Czyja pizza będzie smakować lepiej? Wednesday czy Enid? Czyjej pizzy chciałbyś spróbować? Napisz w komentarzach. Całkiem smaczna. Odlot! Co za uczta! Pyszności! Może się zamienimy? Ekstra!
Cool!
Spróbuję. Wednesday, twoja pizza jest bombowa! Bardzo smaczna, mimo że ze strachem się ją je. Może też się zamienimy. Twoja pizza wygląda dziwnie. Enid, od twojej pizzy bolą mnie oczy. Ale jest naprawdę dobra. Nie mogę przestać. Chcę jeść i jeść.
Hey!
Wszyscy są najedzeni? To może zatańczymy. Powtarzajcie za mną. Ach, jak zwykle wszystko zepsuliście. Następnym razem poćwiczcie w domu. To była świetna zabawa. Chciałabym, żebyśmy mogli spotykać się tak częściej. Dziewczyny, co robiłyście przez całą noc? Co to za koszmar w kuchni? Urządzacie imprezę i mnie nie zaprosiłyście? Posprzątajcie to szybko. Umyjcie wszystko dokładnie, żeby wszystko lśniło.
Hey!
No brawo, moje drogie.